Dziś miałem sen. Widziałem chłopca, którego obserwowałem z boku. Jakaś postać wysyłała mi myśl, że to właśnie ten chłopiec kreuje przestrzeń, a ja nim jestem. To było bardzo męczące, wręcz siłowe wtłaczanie tej myśli do mojej świadomości, aż w końcu obudziłem się. Obraz snu oraz fabuła jednak pozostały w mojej głowie. Próbowałem dowiedzieć się, kim jest ta postać, która próbowała mi coś przekazać, ale była bardzo trudna do namierzenia. Chowała się, jakby nie chciała być zauważona. Postanowiłem, że będę obserwatorem, bo to idealna postać do tego rodzaju energii i kontaktu. Po chwili dostrzegłem w zakamarkach przestrzeni coś, co przypominało grotę skalną z małym ogniskiem. Przy ognisku stały młode osoby, które wydawały się być inicjatorami tego miejsca. Były wystraszone, a kiedy zorientowały się, że nie są same i że je namierzyłem, rozdzieliły się, nie uciekły fizycznie, ale jakby zniknęły, rozproszyły się. To było takie jakby podchodzenie, nieco tajemnicze. W międzyczasie udało mi się wychwycić coś, co mogło mieć związek z Rumunią i Bułgarią, jakby z jakimś miastem. Nie wiem jednak, jaki to może mieć związek z całym tym doświadczeniem.